Witam Was, docent PolskieMinibrowary kropka p l z Bolkowa, z Castle Party. Pierwszy materiał kręcony tutaj podczas eventu dwa tysiące piętnaście i słuchajcie, kogo spotkałem. Josefik! Josefik! On obiecywał, oj, wpadnę, wpadnę, może przyjadę. Nie wierzyłem, nie wierzyłem. I podchodzi nagle gdzieś pod zamkiem bolkowskim. Cześć, docent! I patrzę, kurczę, jest Josefik. E, Josefik, przedstawisz się może, gdzie ty teraz w ogóle e, robisz, e, bo jesteś zaangażowany mocno w polski craft, e, nawet komercyjnie.
Kręcę lody.
Kręcisz lody w Olbrachcie.
Tak.
W Olbrachcie, ale rozumiem, że nie chcesz się do tego przyznawać?
<laughs> Nie, nie, bynajmniej. Fajny projekt ogólnie. Jeżeli chodzi o samą współpracę z Olbrachtem, bardzo sobie ją cenię. Zanim, że tak powiem, zdradzę rąbek tajemnicy, co tam się dzieje, proponuję Ci skosztować tego piwa.
Mhm. No właśnie, bo ja trochę pojechałem już w stronę komercyjną, co Josefik robi może trochę zawodowo, może niekoniecznie, ale Josefik zawsze był z tego znany, że przyje, przy, przywoził na każde eventy piwne swoje piwa. I zobaczcie, to jest pełna profeska, to są jego domowe piwa, to nie są butelki. I to nawet nie są te słynne, jak ktoś mówi, Corneliusy, tak? Że piwowarzy domowi nalewają w Corneliusy.
No.
Powiedz mi to,
Nie wypiłbym tego przez trzy dni, umówmy się tak, dlatego by są mniejsze.
co, co to, co to, co, powiedz mi o, w ogóle o tej pojemności, co to jest, co to jest za beczka?
To są beczki dziesięciolitrowe, to są takie beczki, jakich...
Głośniej, głośniej.
Yy, to są takie beczki, jakie używa browar Szał Piw yy, czasami.
Mhm. Tak.
Yy,
Ale oni je sprowadzali, pamiętam, swego czasu z Belgii.
yy, wiesz co, nie wiem skąd dokładnie, natomiast to, to jest taka jakby spuści, spuścizna po, po nich te, te beczki, także taram, beczka dziesięć litrów w sam raz na taką imprezę.
Mhm.
Znaczy, co prawda są, tak, są, są trzy beczki, także akurat.
dwadzieścia piw. Co mamy? Co tutaj mamy? O kurcze.
Tak.
Piękna, piękny rubin. Nie wiem, czy to widzicie, ja to widzę pod światło. Piękny rubin.
Tutaj mamy coś, coś takiego mm, wiśniowego, dzikiego, z lekką dozą nieśmiałości. To jest po prostu jakiś taki lambik, nie, nie krik i nie, i nie owocowy lambik. Musisz spróbować po prostu.
To od razu mi się przypomina Wrocławski Festiwal Dobrego Piwa rok temu.
Taki funky.
Tam zawsze temu festiwalowi towarzyszą warsztaty piwowarskie. Zresztą chyba w tym roku były dwunaste już. I ty tam polewałeś chyba swojego krika właśnie wiśniowego.
Tak, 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 było coś takiego.
O, to było niesamowite piwo. Inna sprawa, że ja tam przyszedłem już o takiej porze, że tam niewiele piw się ostało, Ale wtedy Josefik polał tego krika, on był absolutnie genialny. I zresztą jak sobie zobaczycie w moich opisach sprzed roku Wrocławski Festiwal Dobrego Piwa, to napisałem właśnie, że Josefika Krik po prostu wyrywał z butów. I to... I...
Wiesz co, wiesz co, on był dobry, myślę, że chyba lepszego jeszcze nie udało mi się zrobić, bo on był taki po prostu spontaniczny, tam zupełnie nie było jakiejś...
Słuchaj, czuję tutaj funky, ale to funky jest bardzo delikatne. Czyli mamy tą stajnię, zagrodę, ale ona jest bardzo delikatna. Yy, bardzo stonowana. I potem jeszcze mamy troszkę takiego właśnie kwasu, czyli tego sour ale'a, ale niesamowicie zbalansowany aromat.
Poczekaj, niech spróbuję, nie wiem, o czym mówisz, kurwa.
Słuchaj, <laughs> znaczy nie no, jeszcze w kuflu to łoisz. Dobra, zdrówko.
<laughs>
Ja mówiłem, ja nie nagrywam, póki nie spróbuję wcześniej.
Słuchaj, ale wiesz, wracając do tematu i tej poprzedniej imprezy na, na warsztatach, to chciałem tylko taką małą wtrącić dygresję.
Ho.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Mm.
To moje piwo w, zesz- w zeszłym roku, powiedzmy, że mi się udało i było ok. Natomiast w tym roku trochę, że tak tą sprawę, nie do końca miałem czas, żeby, żeby, żeby tą sprawę ogarnąć i miałem takie nienagazowane piwa, tam nie chciałem ich tam specjalnie wypuszczać. Natomiast koło mnie stał taki gość, nie pamiętam już na, na, na warsztatach w tym roku nazwiska.
Na warsztatach. Aha.
I, i stał, stał, stał i, i, i w ogóle, wiesz, słowa z nim nie, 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 prawie, prawie bym nie zamienił, natomiast miał y, ileś tam butelek y, własnego piwa i to były kriki.
Hmm?
Powiem Ci, że jak ja tego krika w, spróbowałem w tym roku, no to powiem Ci, że to było dla mnie piwo imprezy. Poczułem się naprawdę wyjątkowo. Facet, który po prostu yy, nie wiem, jakie miał doświadczenie, nie, nie, wie, ta, nie, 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 kompletnie go, kompletnie go nie, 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 nie kojarzę w tym momencie, natomiast wiem, że on miał jakiś dylemat, czy, czy ważyć, czy nie ważyć, czy, czy w ogóle z tym zaprzestać, natomiast jak poczęstował tym swoim piwem, powiem Ci, że rozwalił całą imprezę.
Ale z Wrocławia był? Z Wrocławia? A? Nie kojarzysz. Haha. Znaczy ja tutaj e, czuję bardzo delika- delikatną kwaskowość, więc to piwo z zeszłego roku było ewidentnie kwaskowe. Natomiast tutaj czuję lekką słodycz i potężną moc.
To jest bret, tak.
E, to jest potężna moc w tym piwie. Ile to jest B L G?
Około osiemnaście.
I jest takie delikatne...
Plus, plus to, co tam z tych wiśni się da, udało wycisnąć.
E, czy ty się zgadzasz, że tu jest takie delikatne ciasteczko? Taki biszkopcik.
Może być, tak, może być.
Skąd, skąd ten biszkopt się w ogóle tutaj wziął?
Biszkopt, jak sama nazwa wskazuje, z, ze słodu biszkoptowego, czyli biskuit.
Ale tak, tak powinno być, tak?
Znaczy, wiesz co, to, ten, ten, ten biszkopt możesz, mo, mo, możesz trochę, trochę kojarzyć z amigdaliną.
Bo on, on jest niesamowity.
Tu jest bardziej taka migdałowa, pestkowa, pe, pestkowe migdały.
Tak.
To, to, to może to jest to.
Ale piwo jest niesamowite, bo właśnie jest delikatnie bretowe, jest delikatnie kwaśne i jeszcze wchodzi właśnie ta taka delikatna słodycz. Kurczę, to wszystko, ten balans w tym piwie gra niemiłosiernie. No, Josefik kolejny raz swoim piwem domowym potwierdził, że piwowarem domowym jest oczywiście świetnym, tylko to się rzadko potwierdza, nie? Powiedz mi, czy potwierdza się umiejętność piwowarstwa domowego w dużym browarze?
No wiesz co, no trzeba jakoś przełożyć to. To nie jest tak, że wiesz, jeden do jeden przekładasz i nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma opcji. Znaczy niewielu, niewielu piwowarów domowych, którzy robią dobre piwa.
Znaczy, natomiast jak jesteś, że tak powiem, dobrym piwowarem domowym, no to masz duże szanse, żeby stać się dobrym piwowarem rzemieślniczym. To, to, to poradzi sobie z tym, z tymi problemami i tyle.
Tak, w takim sensie, że jak pra... Tak, w sensie, żeby to sprawdzić, ogarnąć, to są kwestie czasowe, bo próbowaliśmy Józefikowego Piotrka z Bagien. No, umówmy się, że to nie było nic ciekawego. <laughs> Nie było to nic ciekawego, ale to właśnie na tym to polega, że no ten I P A, I P A, no, no.
Ale którego? Poczekaj. <laughs> A nie, no i powiem ci, że jest dobrze oceniany. To musiałeś mieć zły dzień.
Ale właśnie do tego zmierzam, że to nie chodzi o to, że dobry piwowar domowy od razu zrobi świetne piwo w browarze dużym. No nie, tak nie jest. Nawet Josefik nie podołał temu zadaniu i, i, i ten Piotrek z Bagien I P A, no umówmy się, że, że było takie średnie, oględnie mówiąc. Natomiast to jest właśnie tylko kwestia yy, pewnie doświadczenia, prawda? Dotarcia się na, na pewnej warzelni.
Słuchaj, to, to wygląda tak, że głównym problemem w tym momencie to nie jest samo warzenie w sensie zacierania, to nie jest nawet proces fermentacji, który też jest tam opanowany, natomiast, opanowany, natomiast to jest kwestia przełożenia jakby chmielenia tego, tego całego interesu. Po prostu tam jest inaczej, tak? In, inaczej się te temperatury rozkładają, inaczej e, chmielisz na aromat, e, na, na goryczkę.
Mhm.
Te czasy się tam jakoś wydłużają, prze, przedłużają, nie ma whirlpoola, jest jakieś sito. Z tym, z tym trzeba dojść do ładu. Natomiast wydaje mi się, że to jest to do zrobienia. Myślę, że jutro ten w samochodzie została mi, została mi belgijska I P A taka fajna. Nie piłeś jej oczywiście. Nie, nie wniosłeś jej do pre premiery lipca.
<laughs> Przepraszam bardzo, ale ty mówisz o tym Piotrku z Bagien?
Tak.
A.
Widzisz? No, ona, ona się spasteryzowała, co prawda, w tym momencie w moim samochodzie.
Nie, nie wniosłem jej, ponieważ tego piwa nie ma na kranach. Ja jestem człowiekiem, który nie pije piwa z butelek.
Jest, u mnie. U mnie, u mnie, u mnie jest w domu piwa. <laughs>
Dobra, to póki co kończymy tego seta.
Tak.
Kurczę, no, piwo Josefika, jak ty je określasz? Co to jest?
Jakiś funky. Taki plagiat funky sherry szałpiw.
Ale, fa ale, ale, ale funky, funky Creek, czy
Funky, bardziej lambik dla mnie.
Funky Lambik?
No to wiedzcie, co my tutaj pijemy. Naprawdę niesamowite piwo.
Znaczy ono jest bardziej, ono nie jest na, na tyle słodkie i, i, i wiśniowe.
Cudo. Nie, absolutnie nie słodkie, tylko właśnie ciasteczkowe. Właśnie to nie jest słodkie, tylko
Znaczy nie, lambik to znowu ten, to nie wiem, jak ty to oceniasz. Dla mnie to jest takie funky, po prostu funky z nazwy funky. Nie musisz, nie musisz myśleć o kwasie, nie musisz myśleć o kryku, tylko jest po prostu takie, no kurde, do zrobienia.
świetne, świetne. No dobra, to tyle z Castle Party na pierwszą część. Może za chwilę nagramy drugą. Na razie.
Jak damy radę.